No i jak co roku tradycyjnie zbliżamy się do wielkiego dnia końca Fallas, czy dnia, w którym palą figury. Co roku są inne. I tradycyjnie każda z nich, powtarzam, każda z nich ma osobne znaczenie, co się ludziom nie podoba, co by chcieli, żeby spalone zostało razem z tą figurą, co ma iść w niepamięć, kogo nie lubią, kogo lubią. dziewiętnastego, jak już mówiłem, zawsze jest wielkie palenie figur. A na razie zapraszam na procesje, wszystkie, które będą e, szły w kierunku ratusza, to już dzisiaj, jutro, pojutrze. Jest tego cała masa. Jeżeli ktoś pisze programa Fallas dwa tysiące dwadzieścia pięć, to w internecie jest cały ten program. No i są oczywiście pokazy sztucznych ogni i petard hukowych o czternastej codziennie przy dworcu głównym kolejowym. Pozdrawiam.